Technik handlowiec może zajmować się zarówno sprzedażą bezpośrednią, jak i prowadzeniem działalności handlowej. Do jego zadań należy prowadzenie i organizowanie sprzedaży. Dba o wygląd punktu sprzedaży oraz doradza klientom. Organizuje także działania reklamowe i marketingowe oraz sporządza dokumentację finansową. Ponadto organizuje pracę i sprawuje nadzór nad pracownikami. Technik handlowiec powinien posiadać wysoki poziom kultury osobistej, komunikatywność, spostrzegawczość oraz zainteresowania ekonomiczne, organizacyjne i marketingowe. Przeciwwskazaniami są znaczne zaburzenia wzroku, zaburzenia widzenia barw, wady słuchu, uzależnienia oraz wady wymowy. Przeszkodą może okazać się także znaczne zaburzenie układów nerwowego, krążenia, oddechowego, zaburzenia zmysłu równowagi, zaburzenia narządu ruchu, ograniczona sprawność kończyn oraz zaburzenia psychiki i choroby skóry. Praca odbywa się w pomieszczeniach zamkniętych i wśród ludzi.
Kwalifikacje można zdobyć podczas nauki w technikum lub na kwalifikacyjnych kursach zawodowych w zakresie kwalifikacji wyodrębnionych w zawodzie.
Dalsze podnoszenie kwalifikacji i umiejętności można kontynuować w szkołach wyższych na kierunkach ekonomia i marketing. Wykwalifikowany technik handlowiec może zostać zatrudniony przez przedsiębiorstwa na średnim szczeblu kierowniczym, punkty sprzedaży detalicznej, hurtownie, magazyny, instytucje kontroli handlu. Może również otworzyć własną firmę handlową. A teraz zobaczmy, jak wygląda praca technika handlowca.
Mój typowy dzień zaczyna się od wykonywania telefonów do potencjalnych klientów, umawiania spotkań, przygotowywania ofert. No nie, no jeżeli umówimy już jakieś spotkanie, no to na to spotkanie trzeba dojechać, czyli spotykam się z klientami, przedstawiam im przygotowane oferty i dogadujemy ewentualne transakcje. Na pewno jest to telefon do kontaktu z klientami, komputer, który jest nieodzowny w pracy biurowej do przygotowywania ofert, do badania rynku i wyszukiwania najlepszych rozwiązań dla klientów. No a także samochód, żeby jednak poruszać się gdzieś na te spotkania i z powrotem. To znaczy kariera technika handlowca wygląda cały czas tak samo. Ewentualnie wyniki mogą się poprawić. Jeżeli zaczynasz być skuteczny w tym, co robisz, to coraz więcej umów podpisanych i klientów zdobytych po prostu poprawia wyniki twojej pracy. Natomiast to cały czas polega na telefonowaniu, spotykaniu się z klientami, tworzeniu ofert. I jakoś się w nim odnalazłem, dlatego wykonuję go do teraz.
Podpisane umowy na pewno i zadowoleni klienci, czyli satysfakcja z mojej strony, ponieważ uda się zrobić jakiś biznes i satysfakcja klienta, który jest zadowolony z efektów mojej pracy. To znaczy, no, na spotkanie z klientem na pewno muszę mieć przygotowane katalogi produktów, żeby przedstawić mu możliwą ofertę. No, muszę mieć coś do pisania, żeby zapisać ewentualne uwagi klienta i to, co on sobie życzy w związku z naszym spotkaniem. I to chyba tyle. Warto go wykonywać, ponieważ poznaje się dużo nowych ludzi, nowe znajomości, nowe kontakty, które mogą pomóc w późniejszym życiu w różnych sferach, nie tylko biznesowych.